Siemaneczko, ludziska, strony wasz Hoax, Max nie umie grać w kolejnym odcinku Zoo Tycoon dwa. Moja ulubiona nazwa to Tycoon. E, robimy przebudowa zoo w Wiltam. Zapomniałem włączyć nagrywania, dlatego przeszłem to. Ja wiem teraz co zrobić. Pójdzie nam bardzo szybko, bo to jest dość proste, jeżeli chodzi o zrobienie. Głównie tu chodzi o to, żeby balansować nad gotówką, żeby zrobić tego. Ogólnie co chodzi w tym? E, plan przebudowy zoo w Wiltham. Am, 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 amerykański zoo w, w Ameryka. E, zatrudnij przynajmniej dwóch pracowników porządkowych i dopilnuj, żeby opróżnili wszystkie kosze na śmieci w twoim zoo i powinny znajdować się, się przynajmniej dwa śmietniki. Zatrudnij przynajmniej dwóch opiekunów, żeby zajęli się brudnymi e, wybiegami, spełnili podstawowe potrzeby zwierząt mieszkających w tym zoo. Więc e, robimy pauzę. I najpierw e, musimy tak, zobaczyć Kitku, jego potrzeby. E, potrzeby, potrzeby e, oczywiście e, te wpierw, potem on chce las deszczowy. Tu akurat było to zapewnione. Jeszcze musimy zatrudnić e, dwie sprzątaczki. Niech oni tam zajmują się, a ja mam tutaj problem taki, że ja muszę e, postawić mu coś do żarcia, więc e, masz żarcie od razu. No dobra, wybieg jest spoko. E, tutaj mamy żarcie, tak. Dla kitków zawsze opracujemy drapak, bo się przyda. Tu mamy, postawię ci drzewo, postawię ci kamień, ale nie masz. To raczej już jest tu w porządku. Teraz mamy kolejne. Bogowie. Bez jedzenia zostawili. Kto miał to zło? Co za okrutnik, okrucieństwo powinno być skazywane. Dowie, wiecie jaką karą, to można się domyśleć. Yy, przynajmniej, żeby się nie nudziły. Yy, tu macie tu i tu będziecie mieli yy, sobie stajnię. My name is Jeff. Trochę trawy. I trochę polepszyć jakość wybiegu. Ach, ten biedny słoń. Boże, kto jaki... O, o, ty okrutniku, to jakiś okrutnik musiał mieć to zoo. To też sobie opracowujemy te prezenciki. E, tutaj pewnie gówno zasłania, bo z gównem zawsze były problemy. Tego i masz tu kamień. I poprawiamy wybieg sawannowy. I zatrudniamy gościa. Dokładnie to potrzebuje dwóch. Ty będziesz miał zadanie, panie opiekun, ciebie nazwę Robin. Robin, pomóż mi y, doprowadzić to zoo do y, y, porządku. A tu będzie Bakerio. Opiekun Bake Bakerio pomoże mi tutaj. Ok. I teraz mogę w sumie zrobić starten, bo raczej powinno być w porządku. Ja sam będę schodził i robił pucowanie tego wszystkiego. Muszę ci napełnić, wymyć cię i git, jedziemy. Dobrze?
Ech, mi się wydaje, że o, o, opiekun e, e, Bakerio e, i opiekun Robin będzie chyba naszymi, naszymi stałymi opiekunami tutaj. E, bo widzę, że nawet nic za bardzo nie muszę robić, bo pomógł. Robin od razu się zajął tymi zwierzętami. <laughs> Ja ci tylko, Robin, pomagam. Jak co? Dobra. Zebra odczuwa duże pragnienie, więc dlaczego trzeba non-stop tam pilnować te zwierzęta. I samemu jeszcze pomogę naszemu, naszemu zbieraczami. I chcą, żeby były jeszcze kolejne dwa śmietniki. To ja postawię. Widzę, że na śmietniki jest możliwość postawienia jednego tu, a drugiego w tym kącie. Dobra. Mhm. Mhm. A, przecisnął się! Dobra, tu mamy sprzątacza. E, były nowe... Zapomniałem o tym, więc zamiast raz, re, zebra Rex, zebra P R A. Nie umiem pisać oczywiście, P R A. I kolejna zebra będzie P I O R U N. Nie wiem, <laughs> mnie się napisałem. Okej, świetnie, śmieci zostały uporządkowane. Zatrudnij przynajmniej dwóch opiekunów, są. I spełni podstawowe potrzeby zwierząt mieszkającym w tym zoo. Super, przynajmniej dwóch opiekunów. Jest. Biegają, sprzątają, pomagają. Dbają o to, czy mogę włączyć zoo? Okej, jest. I mamy, i mamy kolejne. Rozmieść w parku trzy pojemniki na datki, żeby zachęcić zwiedzających do składania. Okej. Jedno zwierzę, sprowadź jedno zwierzę do swojego parku, żeby w sumie było sześć. I spełni zapotrzebowanie na prywatność swoich zwierząt. No problemo. Uno momento, por favore. A, drapak. A zeberki są dwie, więc e, muszę im postawić dwa drapaki. A i dla słonika, żeby miał e, co do roboty, to postawimy go sobie tu i tu. E, teraz tak, w pierwszej kolejności otwieramy zoo. Ma być od razu otwarte. I w drugiej kolejności będziemy musieli troszeczkę tu przebudować, żeby łatwiej było dojść do i patrzeć na zwierzątka. Więc najpierw to. To wszystko kasujemy. No nie, nie miałem tego w planach, ale nieważne. E, dat, datki, datki, datki. Datki tu. Datki tu. Tu. Tak, tak, wiem. Świetnie, super, ekstra. Tu.
To ja wiem, gdzie ja postawię. Dobra. Ścieżkę by się przydało naprawić tu. Nie, tylko po prostu ten kawałeczek. Okej. I zaraz skończymy to. To jest prędkość światła. Super. Wylałem nowy beton. Bardziej bym powiedział asfalt, ale mniejsza o to. Dobra, i teraz stawiamy dla kolejnego dowolnego raz randomowego zwierzęcia. E, niech będzie y, y, bongo, do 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 bongo. Mm. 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 Nie ma to znaczenia, jak to będzie wyglądać. Eee, nie. Standardowe miski. Oczywiście wejście musi być. Tego nie trzeba opracowywać, bo i tak zaraz pewnie skończymy. I to było bongo. Lecimy dalej. <laughs> No, to było szybkie. Nie ma sensu e, się tu zatrzymywać. Lecimy do kolejnego nagrania. Co my tu mamy okrutne? Postaraj się, by zaspokoić potrzeby zwierząt związane z tym otoczeniem. Kolejny okrutnik. Tamte były niezaniedbane, a patrzcie, co on tu zrobił. Moje zoo musi być takie ładne. Tu zrobimy kwiatuszki, tu postawimy takie coś, tu postawimy takie coś. A zwierzęta postawimy brudne, śmierdzące tam. Boże. Kole- kolejny przestępca. Mam nadzieję, że dostał tak z piętnaście lat za to, co zrobił tym biednym zwierzątkom tutaj. E, najpierw potrzebuję e, e, money, money, money. Get some money. Some money go tonight. Give me money. Sprzedam wszystkie chaszcze. <laughs> Ktoś to kupuje. Nie mam pojęcia kto. Dobra. Jedziemy. Pierw pomagamy. Dromader. Wybieg zwiększamy. Ok, podzielcie się na pół, tak zrobię. Tak i tak. Powinno wystarczyć dla dromadera. Ok, mamy to. Eee, teraz będziemy wyburzać mu tą klatkę tutaj, okrutnikową. Kurde, okrutnik go tu postawił. Okrutnik. Dobrze, mamy to. Od razu bioma ci walnę. Pustynia musi być.
Okej, dał ci, ktoś ci przynajmniej dał jedzenie. Opracowujemy drapaczek i postawimy ci yy, stajenkę. My name is Jeff. Krzaczory. Dwa kamienie. I powin- dromader powinien się cieszyć. Dobra. No nie, tak łosia załatwić. No ła, łoś! Dokładnie może to łoś teraz powiedzieć. Zastępujemy to paskudztwo. I mi się wydaje, tyle wystarczy łosiowi. Łoś super ktoś. Ja wiem, że łoś dużo nie potrzebuje, dlatego jest fajnym zwierzęciem, ale bez przesady. E, to tu walniemy sobie drzwi. I tu walniemy sobie drzwi. Ech. O nie, po, jakie potrzeby? Jaki las iglasty? To jest łoś. Powiedział jakiś okrutnik. Nie potrzebujemy zabawek, nie potrzebujemy schronienia. Wystarczy mi, że będę miał drzewo i drzewo. Yy, poproszę trochę mechu i przynajmniej jeden kamień. Git, mamy łosia. O bogowie. Kolejne biedne zwierzęta. Oczywiście musimy tu nazwać je Rex. Yy, tu będzie perła, P, Y, P, R, U, A. A tu mam nadzieję, że poprawnie napiszę piorun. P, I, O, R, U, N. Nie wiem, czy z małej, nie, nie wiem, czy z, z U zamknięte, czy otwarte. Nie sprawdziłem tego jeszcze. Dobra. Kontynuując. Taką kratkę, tak, dokładnie. I do połowy. O, do takiej połowy. Eee, teraz usuwamy oczywiście... I tak wiem, bo nie, bo nie uzupełniłem jeszcze tego, tej kraty. Dobra. Drzwiczki. Oczywiście po tej stronie. I co, to my ma, na pewno mają większe potrzeby niż po prostu to. Więc postawię im jeszcze ze świeżą, soczystą trawą. Gdzieś tam daleko. Drzewa nie ma, rośliny nie ma, skał nie macie. Macie tylko yy, krzaczory. I teraz kitku! Kitku! Gepard! Buła! <laughs> Zrobię wam ci większy wybieg, bo nie wiem, czy Gepard nie wymaga po prostu większego wybiegu, więc... Czemu ja mówię na niego Gepard? A Gepard. To nie jest imię. To nie jest postać z Honkai Star Rail, który zapraszam oczywiście. Zabawka? Nie. Yy, zabawka się robi. Yy, tu postawię ci. Daleko. Drzewo. Drzewo w takim miejscu, żeby od razu...
Proszę kamień. I okej, dobra. I teraz stawiamy naszych opiekunów. Opiekun numer jeden. Okej, no to będzie wiadomo, że opiekun y, Bakerio. I dostajesz do pilnowania Mosę i Geparta. Tylko że nie wiem, czy Gepard ma w ogóle wejście do, do swojej tutaj y, przełomowej krateczki, więc zrobimy tu. Mogę w sumie tu i tu. Więcej tych wejść nic się nie stanie. I drugi nam tu opiekun potrzebny. I to jest opiekun nie Lungo, tylko Robin. I... I git. Mamy wejścia, mamy wejścia. Dobra, bo zawsze trzeba patrzeć na wejście. Zmieściłem się z budżetem, otwieramy. Zoo spółdzielni, a... Bil... Acja? Ablicja? Szaman. I jedziemy. I play. Playa. Macie dużo do roboty, panowie. I, na, i jednego sprzątacza. Nazwiemy go oczywiście Adaś. <laughs> Wcale nie specjalnie. Dobra. Na kibel nas nie stać! <laughs> Panie! Tym zoo nie ma kibla! Mamy minus! Tak! Ludzie nie przychodzą! Więc będzie minus. Słup łup! I tak go nie postawię. Trzeba czekać, czekać. Czekać, aż przyjdą i powiedzą uje, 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 uje i, i zadadzą hajsy. Na razie, na razie są, na razie są wstępne, przychodzą kaszojady tylko. On lubi hipopotamy, hipopotamy, hipopotamy. Czy to... Zo... <laughs> Tu nie... <laughs> Nie ma hipo... Zoo spółdzielni, tu nie ma hipcio. <laughs> Przychodzą ludzie, chcą oglądać hipopotamy, tu ich nie ma! <laughs> Te randomowe ludzie. Czy mam jeszcze jakieś kwiatki do sprzedania? Mogę sprzedać tego ptaka. Okej, to ja mogę tylko co najwyżej rozwalić to. Dobra, mamy pieniądze. Ja, ja tylko sprzedaję pół zoo. Nic więcej.
No tak. I teraz muszę poprawić tą całą ścieżkę. To też mogę wywalić. Po pierwsze postawić, tu mamy kibel. To byłoby trochę fatalnie, gdybym nie miał kibla. I w... te ścieżki wszystkie ładnie wyprostować. Żeby mieć jedną główną ścieżkę, bo zawsze tak trzeba robić. O. A to se może tak zostać. Okej. Teraz tylko jedynie będę musiał patrzeć na potrzeby. Okej, bo on potrzebuje tą potrzebę chyba muszę zaspokoić. Potrzeba przestrzeni to jest chyba. Czy biomu. To potem będę poszerzał im. I tu jest w porządku. I tu jest w porządku. To tylko dromader. Dromaderowi muszę spełnić. Czemu ten dromader biegnie w ścianę? Trochę, tak, troszeczkę za mały wybieg dla dromadera. To zrobimy mu większy trochę. Jak będzie mnie stać. A może ja lampę sprzedam? Proszę, warta dużo. Aż stuwa. Ktoś na złom wziął. Tak, już ci zaraz robię, tylko wolę robić to na żywca. Ale się walnął, widzieliście to? Czy, czy on się właśnie wyczyścił? Okej, ma zaspokojoną potrzebę przestrzeni. To troszeczkę więcej krza przestrzeń. Jak Mose. Mose jest Mose. Mose jest trochę smutne, bo, nie ma, bo jest za małe. Okej, jesteśmy. Udało nam się uratować to cholerne kiepskie zoo. <laughs> Lecimy dalej. I to będzie samouczek... A ten, to, to będzie to, co już, no, ten... Rzeczy się działy. O co tu chodzi? Zwierzęta umierają z głodu. Upewnij się, że zostaną za, na, odpowiednio nakarmione. Zwierzęta są chore i wymagają odpowiedniej opieki. Jest otwarte, dobrze, bo to musi być otwarte. I czy to nie jest to sławne zoo z tym bobrem, który... Który... E...
Który w, w, w jednej wersji gry, nie była ona spatchowana, to był taki problem, że ten bóbr wiecznie umierał i nie dało się dokończyć e, tego jakby, tego scenariusza kompletnie. I okej. I teraz potrzebujemy dwóch opiekunów, bo jest tu sporo klatek. Jeden i drugi. Ten opiekun będzie pilnował bobrów i tych, a ten opiekun będzie pilnował tu i tu. Cztery zwierzęta są? Cztery, tak. I teraz tak, ty opiekun to jest oczywiście opiekun Robin. Jak zawsze. Yy, I ten drugi opiekun, nie mam pojęcia, gdzie on polazł. A, tu biega. Jest taki spanikowany. To będzie e, oczywiście e, Bakerio. <laughs> Plus minus potrzebujemy jeszcze przynajmniej jednego sprzątacza. Dobra. Tu mamy kibel, tu są żarcie, tu mamy jakąś altanę. A jakbym potrzebował pieniędzy, to robisz to i jedziesz z tym z tyłu. Okej. Scenariusz ukończenia ukończony porażką, mówiłem! Bo zebra dwa umiera z powodu choroby. Powtórz scenariusz. Dobra. Mówiłem, że tu jest ten problem, że musisz... E, tak wiemy. Że najpierw... Szybko, szybko. I teraz no, zaś ci opiekunowie. Jeden i drugi. Tylko od razu im przydzielamy zadania, żeby na pauzie. Jedno i drugie, żeby nie biegali mi potem jak te powaleńce. Jeden i drugi. Tu jest oczywiście opiekun e, e, Obin. A tu mamy opiekuna e, Bakerio. Dobra, mamy, mamy to, mamy jed, jeden sprzątacz jak zawsze, żeby, żeby był. Dobra. E, I czekamy na informację, czy jest gdzieś problem. Jest. Właśnie. Okej, wszystkie, e, wszystkie choroby zostały wyleczone. No to się udało.
Jednej zebry zapomniałem. Łoś odczuwa pragnienie, ale spokojnie. Wszystko jest naładowane. A nasi wielcy zebra odczuwa duży głód. Okej, to jest w porządku. Idzie, żeb idzie żebra, idzie zebo. Pragnienie. Okej. Zwiększę reputację zoo do poziomu trzech gwiazdek. I to jest kolejny problem. Bodajże bóbr umiera ze starości. <laughs> I tu trzeba się naprawdę pośpieszyć, żeby zrobić sobie trzy gwiazdki. Udało nam się na razie uspokoić to. Patrzymy w ogóle, co my tu mamy. Musielibyśmy mieć bobra dosłownie teraz w losowaniu. Więc wywalaj, wywalaj i wywalaj. Będziemy po prostu budować kolejne atrakcje turystyczne. Mamy dość sporo miejsca, więc możemy sporo powciskać w różnych miejscach. Eee, bo tu jest specjalnie zrobione tak, żeby zakręt robić, bo im, bo im te miejsce zostanie, więc już od razu możemy wziąć, e, wywalić to i wrzucić sobie, nie wiem, tu mam co? E, gazela pana Thompsona. To budujemy dla, wybieg dla, pa, dla gazel pana Thompsona. Postawię trzy, nie, dwie, dwa na maksymalnie. Tak, tak. Bardzo wkurzające. Czy ja mam tu za bardzo krzywy teren? Gdzie tą gazelę Thompsona mogę postawić? Boże, to jest... Właśnie chyba ktoś... Nie, nie stać się na gazelę Thompsona. <laughs> Zaraz będzie mnie stać. A też sprzedam wszystko na wyrąb. <laughs> Wcale, że nie. Stać mnie. <laughs> Tylko jeszcze o tym nie wiecie. Te... I teraz jeszcze potrzebuję... I będzie git.
I potrzebuję jeszcze datki. Gdzie są datki? Są datki. Okej, żeby, żeby z tej okolicy mogli zbierać. No i życie. Życia dar się toczy. Bóbr kanadyjski. Okej, to jest w miarę stabilnie. A jedynie będziemy musieli poczekać. I w tym temacie tutaj będzie to trwało teraz, bo wbicie trzech gwiazdek to nie jest łatwe. Udało mi się jedną wbić, w sumie stawiając tego, ale tutaj głównie teraz jest najgorsze, co, co robisz, to czekasz na pieniądze. Mogę tylko w międzyczasie czyścić tutaj z jakichś takich resztek, które nie są w ogóle potrzebne w żaden sposób, kupić sobie drugą gazelę i czekać dalej. Ma, e, chyba stać nas na drugą gazelę. To była gazela szomiec, nie? Tak. Okej. Możecie sobie iść. Mamy łosie, a łosie, łosie po, po tak, to to spadła łosie. Jakieś tintodaury. Ły, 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 ły. Super, super. Ten potrzebuje prywatności. Aha. Jedną rzecz, którą mogę ci zrobić, tylko to. Są te ceny. Budka z napojem wydaje się kolejno szybko przesuwa. Naprawdę muszę skorzystać z toalety. Z toaleta jest. Na pewno będę musiał postawić drugą toaletę. A muszę pomyśleć o gościach, żeby oni mieli wygodniej. Gdzie one były? Tu. A tu mamy kibel, panie. O! Bito gwiazdkę, to trzeba postawić kibel. I najważniejsze, gdzie to jest? Zebra się, zebry się rozmnażają. O nie, zeberki. Oni będzie dużo zebr. Stoisko z pamiątkami, ale to chyba jest, nie? Stoisko z pamiątkami jest, tak. Tu mamy żarcie, wata cukrowa. Już miałem stoisko z pamiątkami. O, jest po prostu, na, możemy się nawodnić zwyczajnie. To czemu nie?
Ale nas nie stać, dobra. A, mówiłem, że będą ubierać te czapki łosia super ktosia. Okej, pieniążki lecą. Sława leci, jak będzie większa sława, jest więcej osób przychodzi do zoo. Jak w ogóle nasze zoo się nazywa? Jakiś tam centrum Łomington. A po to jest altanka, bo można po prostu wejść tutaj i z altany widzieć. Właśnie jednocześnie schronienie, nie? Gdzieś stąd powinienem pociągnąć ulicę. I potem tu powinna być dalsza część zoo. To nie ma problemu. To na pewno zrobimy. Ale mi się wydaje, że na pewno to zrobimy w następnym odcineczku oczywiście. Dziękuję za oglądanie, zobaczymy się w następnym odcineczku. Pamiętajcie oczywiście zostawić suba i lajka, na dole będą wszystkie linki w opisie, a u góry karty na poprzednie odcineczki, na które oczywiście was zapraszam. Dziękuję za oglądanie, cześć, zobaczymy się w następnym. Pa, było fajnie.